Wielka radość! Moje karty lasu już wkrótce dostępne. Z ogromną radością dzielę się z Wami cudowną wiadomością: karty lasu, nad którymi pracowałam z sercem i pasją, w końcu zostały wydrukowane i wkrótce będziecie mogli je nabyć. Te karty to coś więcej niż zwykłe narzędzie, to zaproszenie do głębszego połączenia z samym sobą i z naturą. Dzięki nim możesz pracować nad harmonizowaniem serca, ciała, umysłu i duszy, dążąc do prawdziwego dobrostanu i spokoju. Przeznaczone są dla wszystkich, którzy pragną zbliżyć się do siebie i znaleźć równowagę w życiu, pełnym chaosu i pędu. Każda karta powstała podczas moich spacerów i kąpieli leśnych shinrinyoku, w moim pięknym leśnym biurze, kiedy to w ciszy lasu i bliskości natury napełniałam się spokojem, wdzięcznością i intencją, by przekazać to wszystko w formie kart. Czułam, jak każdy krok w lesie wprowadza mnie w głęboki stan relaksu, a oddech pełen leśnego powietrza koił nie tylko moje ciało, ale i umysł. To w tych chwilach narodziła się myśl o tych kartach jako narzędziu do pracy nad sobą, by każdy z nas mógł poczuć wewnętrzny spokój i odnaleźć swoją prawdziwą ścieżkę życia. Wiosna zbliża się wielkimi krokami. To doskonały moment, aby obudzić się razem z nią, na nowo połączyć się z naturą, odnaleźć wewnętrzną równowagę i otworzyć serce na zmiany. Wraz z wiosną przyjdzie czas na odkrywanie siebie, na rozwój i na dbanie o siebie w sposób, który daje nam prawdziwy spokój i spełnienie. Karty te nie tylko pomagają w relaksie i spokoju, ale również wspierają nas w rozwoju osobistym i odnajdywaniu swojej drogi. Każda karta niesie ze sobą inspirację do pracy z sobą, do odkrywania nowych perspektyw i zrozumienia siebie w kontekście natury i świata wokół nas. Już niedługo dostępne. Zatem, kochani, pozwólcie sobie na chwilę wytchnienia, połączcie się z naturą i wzbogaćcie swoje życie o te wyjątkowe karty. Czas na rozwój, czas na spokój, czas na odnalezienie swojej drogi.